Sura czterdziesta dziewiąta. Komnaty. W imię Boga miłosiernego, miłościwego. O wy, którzy wierzycie, nie wysuwajcie się przed Boga i Jego wysłannika i bójcie się Boga. Bóg jest słyszący, wiedzący. O wy, którzy wierzycie, nie podnoście swych głosów ponad głos proroka i nie mówcie do niego podniesionym głosem, jakim mówicie do siebie nawzajem, aby wasze działania nie obróciły się w niwecz. A wy nie będziecie tego świadomi. Ci, którzy zniżają swój głos w obecności wysłannika Boga, to są ci, których serca Bóg wypróbował dla pobożności. Dla nich będzie przebaczenie i nagroda wielka. Ci, którzy wzywają cię spoza tylnych komnat, w większości pozbawieni są zrozumienia. Gdyby oni cierpliwie zaczekali, aż wyjdziesz do nich, to byłoby dla nich lepsze. Bóg jest przebaczający dla skruszonych, miłościwy. O wy, którzy wierzycie, jeśli przyjdzie do was człowiek niegodziwy z jakąś wiadomością, to upewnijcie się najpierw, abyście nie skrzywdzili ludzi nieświadomie i abyście później nie żałowali tego, coście uczynili. I wiedzcie, że jest wśród was wysłannik Boga. Gdyby on posłuchał was w wielu sprawach, to niewątpliwie byście ucierpieli. Bóg jednak dał wam umiłowanie wiary i upiększył ją w waszych sercach, a napełnił was nienawiścią do niewiary, rozwiązłości i nieposłuszeństwa. Tacy są ci, którzy idą w prawości, będącej dobrodziejstwem od Boga i Jego łaską. Zaprawdę Bóg jest wiedzący, mądry. I jeśli dwie grupy spośród wierzących będą się zwalczać, to zaprowadźcie między nimi pokój. A jeśli jedna z nich wystąpi przeciwko drugiej, to walczcie z tymi, którzy wystąpili, dopóki nie powrócą pod rozkaz Boga. A jeśli powrócą, to zaprowadźcie między nimi pokój sprawiedliwie i bądźcie bezstronni. Bóg miłuje tych, którzy zaprowadzają pokój. Wierzący są bowiem dla siebie braćmi. Zaprowadźcie więc pokój między braćmi i bójcie się Boga. Być może dostąpicie miłosierdzia.
O wy, którzy wierzycie, niech jedni ludzie nie szydzą z drugich, być może są oni lepsi od nich. Ani kobiety z kobiet, być może one są lepsze od nich. Nie obrażajcie się wzajemnie i nie obrzucajcie się wyzwiskami. Złe jest imię sugerujące zepsucie po przyjęciu wiary. A ci, którzy się nie nawrócą, oni są niesprawiedliwi. O wy, którzy wierzycie, wystrzegajcie się wielce podejrzeń, ponieważ niektóre podejrzenia są grzechem. I nie szpiegujcie się, i nie obmawiajcie się wzajemnie. Czy któryś z was chciałby jeść ciało swego brata, gdy on umrze? Przecież odczuwalibyście obrzydzenie. Bójcież się Boga. Zaprawdę Bóg jest przebaczający dla skruszonych, miłościwy. O ludzie, my stworzyliśmy was z mężczyzny i kobiety i uczyniliśmy was narodami i plemionami, abyście się wzajemnie znali. Zaprawdę najbardziej szanowanym z was jest dla Boga ten, kto jest najbardziej bogobojny. Zaprawdę Bóg jest wiedzący, świadomy. Beduini powiedzieli, my wierzymy. Powiedz, wy nie wierzycie, ale mówicie. Myśmy się poddali, bo wiara jeszcze nie weszła w wasze serca, a jeśli będziecie posłuszni Bogu i Jego wysłannikowi, On w niczym nie umniejszy waszych czynów. Bóg jest przecież przebaczający, miłościwy. Wierzącymi są tylko ci, którzy uwierzyli w Boga i Jego wysłannika. Potem nie popadli w zwątpienie i walczyli swymi majątkami i swymi osobami na drodze Boga. Oni są prawdomówni. Powiedz, czyżbyście chcieli uczyć Boga o waszej religii? Bóg przecież wie, co jest w niebiosach i co na ziemi. Bóg wie wszystko o każdej rzeczy. Oni traktują jako łaskę dla ciebie to, że poddali się woli Boga. Powiedz, nie traktujcie waszego poddania się Jego woli jako łaski dla mnie. Ale to Bóg uczynił wam łaskę, że poprowadził was do wiary, jeśli jesteście prawdomówni. Zaprawdę Bóg zna to, co niewidzialne w niebiosach i na ziemi. Bóg widzi wszystko to, co wy czynicie.